Jak zrobić piętnastą misję na ciężkie na dwa sześć zero? Early. Nie no, mouse'em. Mouse'em. Mouse. Piętnastkę? Mouse'em. Jak nie masz, to wbij. Nie mów, że nie możesz wbić, bo każdy może. Szybko się robi, jak są stare. Te dwie lodówki mnie trochę niepokoją. Dobra bitwa temu S T B. No ładnie. Dobra bitewka. Aha, jak on? Myślałem, że w pięćdziesiątym strzeli. Byłem wręcz pewny. O, Arta. Byłem wręcz pewny, że pójdzie w tego gościa. A on tylko do mnie bije. Tylko do mnie. W ogóle nie strzelał w tego T V P, tylko we mnie czekał. Ciekawe. Ciekawe, czy widz jakiś, czy kto. Że tak się fokusuje, co nie? Ciekawe. Bo tylko we mnie. O, zielono był. Ile się paliłeś w masie? Co? Nie, nie rozumiem pytania. Ale ja niekumaty jestem, więc to często zjawisko. Ja bardzo niekumaty. Paton tu wyjedzie chyba. O, foch. Ginę od focha na hek. Chyba w tym. Tak szczerze. Drugi ping.
Podoba mi się to, jak w tej bitwie jestem jelony przez Artę i Focha sto pięćdziesiąt pięć, który mnie chce za wszelką cenę zabić. Gościu mnie coś za bardzo chce zabić. O. I zabili jego. S T B na goldzie, no to wiadomo jak to jest. Muszę jechać do przodu, bo Arta. O, to będzie ciekawa walka coś. Schowam się przed S T B za wrakiem. A, nubie, widzisz jak to jest? Masz za swoje mendo. I żryj gruz, kurna. I twój gold, wiesz co robi? Kupę robi w majtki. I patrz co twój gold robi. Zobacz, kurna. To jest twój gold właśnie, widzisz? Widzisz jak to jest, kurna? No widzisz? Widzisz, Marian? Widzisz, Marian, jak to jest, kurna? Chciało się mieć golda na Chieftaina. Chciało się mieć Chieftaina. Bitego z golda. To masz kopa w dupę. Ma kopa w dupę. Tu, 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 tu. Teraz grilla muszę zabić. Życiowy cel, zabić grilla. Nie wiem, czy w lewo pojechał. Pewnie tu, no kurna. O ty gnoj jeden. O, celowniczy. Pozdro gościu. Pozdro gościu. O ty, Arto. Najgorsze jest to, że jak jestem dwieście sześćdziesiąt w plecy, to mogę zginąć na hita od grilla. To jest trochę przykre. To jest przykre. I ginę. Okej, odbił się z golda ode mnie. Jestem cheaterem. Pozdro. Multi-cheat. <laughs> Jeszcze przeżyłem strzał arty. Celowniczyka to jeszcze Sylwester trzy.
Dobra bitwa. Na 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 na. Takie to jest dziwne, wszystko tak, wszystko fajnie takie się dzieje tutaj. Elegancko. Ta ta ra, ta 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 ra, ta ta. Ale ich nie ma. To niski to wart trzyma fioletów, no ba. O, o. Zostało S sto na liście. Kurde.